Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao, no i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie trochę o kolejnym darmowym skinie. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku głównie omówimy sobie temat kolejnego trzeciego już darmowego skina, jakiego poznaliśmy w ostatnich dniach, ponieważ jak się okazuje dokładnie w dniu dzisiejszym każdy z was będzie mógł wziąć udział w specjalnym turnieju o darmowego skina i dodatkowe przedmioty kosmetyczne dla każdego jednego gracza. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiają się zawsze na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, bo ponad pięćdziesiąt procent oglądających tego kanału jeszcze tego nie robi. No i szczelcie tę łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie. No a my przejdźmy już do naszego głównego tematu tego filmu na kanale. Zanim jednak to zrobimy, to jak zawsze teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na trzysta V dolców i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie w prywatnej wiadomości, w innym wypadku nagroda mu przepadnie i spokojnie, bo dzięki temu, że wspieracie mnie tak chętnie w sklepie, ponownie do wygrania macie dzisiaj trzysta V dolców w formie prezentów w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Migao dwa w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro o godzinie szesnastej trzydzieści pięć, no a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, w ostatni wtorek dwudziestego pierwszego lutego do gry Fortnite została wprowadzona kolejna aktualizacja zawartości z numerami dwadzieścia trzy kropka czterdzieści jeden, która jak dobrze wszyscy wiecie wprowadziła do gry kolejne darmowe nagrody dla wszystkich graczy wraz z nowym skinem serii Icon. Same nagrody, o których jest tutaj mowa, to wydarzenie, o którym wspomniałem wam mniej więcej tydzień temu na filmie i jest ono na specjalnej stronie internetowej i gracze muszą zalogować się na niej, po czym wykonać kilka zadań, aby dostać cztery darmowe nagrody na swoje konto w grze. Teraz w tle możecie zobaczyć samą stronę internetową i jak widać jest ona powiązana z wydarzeniem o nazwie Most Wanted i gracze, żeby otrzymać darmowe nagrody, muszą zalogować się tam, zaprosić znajomego, otworzyć dwadzieścia skarbców na wyspie i wziąć udział w całym tym wydarzeniu. Za wszystkie te wymienione rzeczy jesteście w stanie otrzymać te cztery darmowe nagrody na konto i polecam wam się pośpieszyć, bo samo wydarzenie trwa do kolejnej aktualizacji dwudziestego ósmego lutego i wraz z jej wprowadzeniem do gry całe te wydarzenie wraz z tym w grze znika z gry. Jednakże to nie jedyne ciekawe informacje, jakie pojawiły się po tej aktualizacji, ponieważ poza samym nowym wydarzeniem z nagrodami, które jest dodatkowym wydarzeniem dla każdego gracza, do gry został dodany nowy skin serii Icon od youtubera o nazwie Flakes Power. Jest to zagraniczny youtuber, który regularnie nagrywa na swój kanał filmy z Fortnite'a, a jego kanał na YouTubie na dzień dzisiejszy sięga prawie siedmiu milionów subskrypcji i patrząc na tą ilość, to jest to jeden z największych kanałów o tematyce Fortnite'a na samym YouTubie. Co do samych przedmiotów, jakie będzie posiadał i w sumie to już posiada ten youtuber, bo jego skin jest już w jego szafce, a dla nas będzie dostępny dopiero niebawem, prezentuje się tak, a do tego mamy jeszcze tam kilof, plecak oraz oczywiście dodatkową emotkę. Do tego wszystkiego wszystkie te przedmioty poza samą emotką zawierają dodatkowy styl i jeden jest taki standardowy, przedstawiający samego youtubera, a drugi styl samego skina jest taką jego mroczną Fortnite'ową wersją, która jest naprawdę mega i to mega kozacka. No i do czego zmierzam tutaj tymi informacjami? Już dokładnie dzisiaj o godzinie dziewiętnastej w grze Fortnite odbędzie się turniej, w którym każdy jego uczestnik będzie miał możliwość zdobycia darmowego skina serii Icon tego youtubera wraz z kilofem, plecakiem oraz oczywiście dodatkowym graffiti wraz z emotką.
No i to właśnie dzisiaj w głównej mierze postaram wam się powiedzieć, jak dokładnie zdobyć tego skina za darmo oraz wszystkie ważne szczegóły na jego temat i na samym początku zaczniemy sobie od głównej informacji, czyli szczegółach na temat samego startu tego oto turnieju. A więc tak, z informacji, jakie widnieją w grze w zakładce rywalizacji, turniej Flakers Cup rozpoczyna się dokładnie dzisiaj o godzinie dziewiętnastej i potrwa dokładnie trzy godziny i w tym czasie gracze będą rywalizować o jak największą liczbę punktów w dziesięciu meczach. Nie jestem do końca pewny, czy sam turniej będzie na duo z budowaniem, czy na duo bez budowania, lecz pewne jest to, że będzie on na duo, co widnieje nawet w regulaminie samego turnieju, tak więc musicie znaleźć sobie dodatkowego znajomego, żeby wziąć udział w tym oto turnieju. Teraz jednak wypadałoby przejść do tego, jak dokładnie zdobyć same darmowe nagrody, które wymieniłem wcześniej, czyli skin, plecak, kill-off, emotkę oraz graffiti i w Europie skina, kill-off oraz plecak mogą zdobyć tylko najlepsze tysiąc pięćset duo, czyli trzy tysiące graczy. Tak więc jak widać, szanse na zdobycie podstawowych przedmiotów tego skina serii Icon są naprawdę bardzo duże, bo przeważnie zdobycie tysiąc pięćsetnego miejsca nie jest takie ciężkie, lecz wystarczy trochę umiejętności oraz planu na grę, bo ja sam jako giganoob raz wygrałem taki turniej właśnie na duo. Dlatego też i wy macie szansę na zdobycie darmowego skina i jego dodatkowych przedmiotów kosmetycznych i tutaj dodam, że jeżeli nie macie swojego duo partnera na sam turniej, który zaczyna się dzisiaj o godzinie dziewiętnastej, to na moim serwerze Discord macie specjalny kanał do szukania graczy do grania w Fortnite'a. Wystarczy, że na niego wejdziecie, a link macie w opisie, tam później zaakceptujecie regulamin na kanale Regulamin i na kanale Dodaj Rolę dodacie sobie rolę Fortnite i gdy już to zrobicie, będziecie mieć dostęp do kanału Fortnite L F G na samym dole mojego Discorda i tam szukacie po prostu graczy. Tam napiszcie, że szukacie graczy do grania w najbliższym turnieju, który jest dzisiaj i na sto procent znajdziecie jakiegoś gracza do zagrania, lecz pamiętajcie, żeby zrobić to trochę wcześniej, żeby zapoznać się z waszym duo i zagrać z nim kilka meczy przed samym turniejem. Co jednak ciekawe, to nie jedyne nagrody, jakie gracze będą mogli zdobyć całkowicie za darmo w tym nadchodzącym turnieju, ponieważ poza nagrodami dla najlepszych tysiąc pięćset duo są też nagrody dla duo, które zdobędą mniej punktów, czyli tak zwane nagrody pocieszenia. Tym razem o dziwo są dwie takie nagrody, które będziecie mogli otrzymać i pierwsza z nich to graffiti o nazwie Tag Flakersa i jest ono przynajmniej za osiem punktów w całym turnieju oraz druga nagroda, czyli emotka taneczna Hello Hello, która jest za dokładnie szesnaście punktów. Tak więc mimo tego, że nie wygracie darmowego skina tego youtubera, i tak macie szansę na otrzymanie tych dwóch darmowych nagród na swoje konto i pamiętajcie, że same nagrody będą później dostępne w sklepie z przedmiotami, poza oczywiście tym graffiti, które jest w turnieju i tylko i wyłącznie tam będzie można je zdobyć. No i pamiętajcie, że jeżeli zdobędziecie emotkę tego skina, a później zostanie on dodany do sklepu z przedmiotami do kupienia za fałdolce w zestawie, to automatycznie zestaw skina, plecaka oraz kilofa będzie o wiele taniej do zakupu w sklepie i zapewne kupicie te trzy przedmioty za tysiąc pięćset fałdolców, a nie za te około dwa tysiące trzysta fałdolców. Dlatego też warto wziąć udział nawet dla samej emotki, bo później pozostałe przedmioty kosmetyczne, które będziecie chcieli kupić, będą na ogromnej przecenie, ale i tak spróbujcie wygrać samego skina, bo tak jak mówię, szanse będą naprawdę mega i to mega duże. Tutaj jeszcze dla osób z pozostałych regionów, którzy grają na przykład na Ameryce lub Oceanii, to tutaj również macie zdjęcie przedstawiające, za które miejsce możecie otrzymać przedmioty i jak widać na Europie jest najłatwiej, bo oczywiście jest tutaj najwięcej osób do wygrania. Co jednak ciekawe, poza samymi dobrymi informacjami są jeszcze oczywiście te gorsze informacje, czyli wymogi, jakie musicie spełniać, aby brać udział w samym turnieju i są to dokładnie trzy podstawowe rzeczy, czyli oczywiście wasz wiek, wasz poziom konta oraz oczywiście weryfikacja dwuetapowa.
Gracze, żeby wziąć udział w samym turnieju, muszą mieć ukończone trzynaście lat i jeżeli macie podaną waszą datę urodzenia na koncie Epic Games mniejszą niż trzynaście lat, to nie weźmiecie udziału w tym turnieju, więc sprawdźcie sobie lepiej, czy macie, żeby po prostu mieć pewność, że weźmiecie udział w tym oto turnieju. Kolejny podpunkt, jaki trzeba spełniać, to poziom konta i jak zawsze przy każdym innym turnieju, czy to o pieniądze, czy to o darmowe nagrody serii Icon, gracze muszą posiadać przynajmniej piętnasty poziom konta, który widnieje w zakładce kariery, który znajduje się bezpośrednio w grze. W tamtym miejscu w prawym dolnym lub prawym górnym rogu wyświetla się wasz ogólny poziom konta Fortnite, którego osiągnęliście od samego startu waszego grania w tą grę i jeżeli macie tam przynajmniej piętnasty poziom, możecie wziąć udział właśnie w tym oto turnieju. Ostatni, najważniejszy w sumie podpunkt, który gracze muszą spełniać, to nic innego jak weryfikacja dwuetapowa, którą możecie zrobić za pomocą strony Epic Games i tam po zalogowaniu się waszym kontem z gry w ustawieniach prywatności ją normalnie możecie włączyć. Gdy ją włączycie, a nie mieliście jej wcześniej, dostaniecie na konto dodatkową emotkę, tak więc warto to zrobić i przy okazji zabezpieczyć w ten sposób wasze konto i to samo tyczy się graczy na konsolach PlayStation, Xbox oraz oczywiście konsoli Nintendo. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to wchodzicie z telefonu na stronę Epic Games, logujecie się za pomocą waszej platformy, czyli Xbox, Nintendo lub PlayStation i tak samo wchodzicie w ustawienia prywatności i tam włączacie weryfikację dwuetapową. Są to trzy najważniejsze wymogi, jakie muszą spełniać wszyscy gracze, aby wziąć udział w turnieju i jeżeli nie spełnicie chociaż jednego z nich, to niestety, ale nie będziecie mogli wziąć udziału w tym turnieju, tak więc lepiej się pośpieszcie, bo jest naprawdę mało czasu. Pozostałe szczegóły na jego temat znajdziecie na stronie internetowej od Fortnite'a i na oficjalnym regulaminie, a link do niego znajdziecie w opisie tego filmu, a mi nie pozostało dodać nic więcej i dodam tylko, że życzę wam wszystkim powodzenia w tym oto turnieju. Pamiętajcie jednak, że jeżeli w internecie pojawią się jakieś kolejne ciekawe informacje, czy to na temat kolejnego wydarzenia z darmowym skinem, czy to na temat innych nagród, jakie pojawią się w grze, to od razu postaram was się o tym poinformować, tak więc obserwujcie kanał Miigao na bieżąco, bo filmy pojawiają się tutaj dosłownie każdego jednego dnia i na sto procent niczego nie przegapicie. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live będzie dzisiaj o godzinie dziewiętnastej, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego filmu na kanale. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o dzisiejszym turnieju, o tego darmowego skina serii Icon oraz o pozostałych jego przedmiotach kosmetycznych i dajcie znać, czy będziecie ogólnie brać udział w turnieju, aby wygrać tego skina. A ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny dziewiętnastej. Yo!